Co? Jakaś dziura? Najpierw taka pustka, strasznie długo trwająca, a teraz jakieś ciemne pomieszczenie, jakieś małe, ciasne. A, te portale nie są zbyt epickie i zbyt jakoś ciekawe. No dobra. Chyba nie mam wyboru. To próbujemy.
Om, nom, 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 nom. Co? To już? Dobra. <clears throat> Witaj, widz. Słyszysz mnie? Nie odzywaj się, teraz ja mówię. Jestem niejaki H B, jak to zwykłeś mnie nazywać. Portal, w który wszedłeś, nie przeniósł cię do jakiegoś dalekiego świata. Udało mi się go przekierować. Znajdujesz się w zamku. I to niezwykłym zamku. Ciąży na nim klątwa. Jeżeli cokolwiek zniszczysz, zginiesz. Jeśli wyjdziesz poza jego teren, także nie skończy się to dla ciebie miło. Jestem w stanie cię wypuścić, ale potrzebuję twojej pomocy. W zamku jest pomieszczenie, które doprowadzi cię do różnych miejsc. Zdobądź trzy mityczne klocki różowej wełny, a będziesz mógł ruszyć w świat. Aha, jeszcze jedno. Nie licz na swoich przyjaciół. Wypuszczaj ich dopiero po otrzymaniu wełny. Masz trzy dni.
O, wow. Tak. Hm. Czyli H B przemówił. Jak to się mówi, przemówił. A dokładniej powiedział coś do mnie i mam wrażenie chyba, że chce mnie do czegoś wykorzystać. Jakim cudem znowu jestem ciągnięty po jakimś sznurku, znowu muszę pomagać komuś i mam wrażenie, że on jest raczej tą negatywną postacią. Ach, no przynajmniej mam takie piękne wejście. Może nie będę próbował raczej nic niszczyć, bo boję się tego, że zginę. Nie będę ryzykował, przynajmniej na razie, moim życiem. A, gdzie ja właściwie jestem? Wow. Wow. Ale epicko. A, nie, nie dym mi w twarz pochodnio. Ja tu się zachwycam. Może taki... O, nawet schodki są. Nie, to chyba jakaś próba. A, dobra. Co ja w zasadzie mam zrobić? Znaleźć jakieś pomieszczenie? Dotrzeć, przynieść mu mityczną różową wełnę? Strasznie niewyraźnie gada ten człowiek.
O, płytka. Oż ty. Ojej, ten zamek wygląda na to, że będzie pełen doświadczeń, jeżeli stawia już pierwsze pułapki. O, dźwignia. Jak miło. Coś się dzieje? Tam coś dymi? O! Ojej. Uuu, niezbyt ładnie. Dobra, może zmyję się, zanim on zobaczy, że chyba coś zniszczyłem. W teorii powinienem już nie żyć. Eee. Hmm. O, drzwi. Boże, ale ze mnie człowiek. Jestem uwięziony, znowu ktoś mnie przekierował, jakiś główny zły wykorzystuje mnie do zdobywania różowej wełny, a ja sobie zwiedzam zamek. To chyba nie tak powinno wyglądać. Coś tu jest. Nie wygląda na to. Drzewka nawet tu rosną. Co ja mam robić? Dobra, chwila, poszukajmy jakiegoś sensownego miejsca. Chwila. Może tu coś jest? O, o, o. Dwie dźwignie. Pewnie znowu coś wybuchnie. A! A! Nic? Hmm. Ha? Ha? O. O! Bagienko. Plum, plum. No nie. Teraz muszę wyjść! No, dobrze, że miałem ten klocek. Dobra. Co ja w zasadzie mam zrobić? Muszę znaleźć tą wełnę. Powtarzam to już chyba któryś raz. Jestem taki rozkojarzony, jakbym przez dwa miesiące nic nie robił. Kolejna zapadnia. O. Dziwne, chyba powinienem wpadać w te zapadnie, albo są umieszczone tak, że właśnie w nie nie wpadnę. Mniejsza z tym. Ale wygląda naprawdę nieźle. Okej. No to w zasadzie nie mam co innego do roboty. Muszę przynieść tą wełnę i poszukać moich kompanów. Chyba ich złapał, mam takie lekkie wrażenie. To moja wizja. Boże, borsuk skaczący w klatce. Ojej, biedny. Borsuk panda. I ten dziwny ja w przeszłości. O. Hm. Ale fajne. O, ho, ho. Tylko takie niesynchronizowane zbytnio. A. O Boże, co ja zrobiłem? Nie wiem. No, pomocy. Dobra, kit, idę. Mhm. O, dzień się zrobił. Miło.
Eee, może tu? Nie, nie, nie. To, to, to nie jest dobra droga. Dobra. Hmm. Poszukam tego miejsca i zobaczymy, co będę robił dalej. Ale, Boże, on ich złapał. Za wcześnie? Niby co za wcześnie? Hej! Czy to jest to miejsce? Halo? A, za wcześnie to chyba za wcześnie. Chociaż chwila, ja mam dźwignię. Wow. O, on chyba tego nie przewidział. Dobra. Zobaczmy, co tu jest. Oj, nie, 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 dobra. E, nie będę sprawdzał może, jeszcze się zorientuję, jeszcze mnie zabije, a ja wolałbym żyć. Przynajmniej wiem, jestem człowiekiem, którego nie interesują losy innych, po prostu chcę sam żyć. Ojej, jak mi smutno. O, kolejna hala. Dziwny taki epizod tu się pojawia. W zasadzie jedna rzecz mnie dziwi, którą tak niekoniecznie rozumiem. Jeżeli ten przeszły ja tak bardzo e, mówi, że jest mną, to czemu ma na przykład młodszy głos? Jakoś się nad tym wcześniej nie zastanawiałem, ale ładne krajobrazy. Ale teraz mam wrażenie, że coś tu nie gra. Jakieś podejrzane mi się wydaje. Ach, ale dużo, dużo tutaj chodzenia. Niby gdzie mam teraz iść? O, kolejne drzwi. Kolejne przejście. I kolejna dziura, tym razem bez zapadni. Co ja mam robić? Aaaa! O, kit. Co? Co to za mechanizm? Czyli albo wchodzę, albo otwierają mi się drzwi. No dobra. Gdzie ja jestem? O, czyżby pomieszczenie? Czyżby pomieszczenie, które przenosi mnie do różnych miejsc? Księgi, lochy i labirynt. Co to ma być? Co ja tu do cholery robię? Mogłem siedzieć sobie w domku, mogłem nie szukać żadnych przygód, mogłem dalej nie znajdywać surowców, ale muszę siedzieć, robić coś. O Boże. Księgi. Palą się, drzwi otwarte, zapraszają czerwony dywan. Ach, chyba tam pójdę. I będę miał jeszcze dużo, dużo do przemyślenia. Dobra. No, trudno, chyba udam się tam.